Cześć, witamy Was dzisiaj we vlogu ze spaceru. Kabunia, jak widzicie, w płaszczyku. Muszę łóżko poprawić. O, jest dobrze. To jest płaszczyk Rolusia, ale już na nią pasuje. A że kabura nie ma podszerstka, to stwierdziłam, że może być jej za zimno. Bo jeszcze dzisiaj pada, nie wiem, czy będziecie to widzieć, ale taka mrzawka jest. Więc stwierdziłam, że założę jej ten płaszczyk, żeby nie zmarzła. Ale wydaje mi się, że to chyba był nadmiar, um, jakby to powiedzieć, nadmiar ostrożności z mojej strony. Kabura, co ty robisz? No co ty robisz? No właśnie, nie wolno tak robić. Nadmiar ostrożności z mojej strony, ponieważ dzisiaj aż tak bardzo zimno nie jest. No jak coś, to najwyżej zdejmę jej ten płaszczyk i go poniosę. A tak widzę, że on w sumie teraz na nią jest dobry, a ona jeszcze będzie rosła, także dla niej trzeba będzie kupić po prostu później większy. A na razie nie chodzi z tym Rolusia, bo Rolo na płaszczyk teraz to już i tak jest za wcześnie dla niego, bo on ma podszerstek. Nie ma jakichś mrozów trzaskających, ani wiecie, siekących lodowatych wiatrów. Także nie ma co też za bardzo go ubierać. Teraz chłopaki i dziewczyny gdzieś się tu w krzakach schowali. Dzisiaj jest sobota i stwierdziłam, że wezmę ich na taki trochę dłuższy spacer. Teraz idziemy, pewnie słyszycie tego psa, o którym kiedyś wam mówiłam, on zawsze po prostu czujnie szczeka w takim jednym gospodarstwie, które mijamy. Idziemy naszą standardową trasą, którą pewnie często widzieliście we vlogach. Później przejdziemy przez las i w lesie raczej nie dam rady wam nic nakręcić, ponieważ ja oba psy trzymam na smyczy i każdą smycz trzymam w jednej ręce, tak więc no musiałabym kamerę chyba w zębach nosić. To wtedy nie dałoby rady, żebym do was mówiła. <laughs> Oczywiście żartuję. Nie dam rady po prostu kręcić w lesie. Mhm. Dlatego jak już wyjdziemy na polankę, to pewnie wtedy już coś włączę. A teraz muszę zobaczyć, co moje pieski porabiają. Dokąd uciekają. Nie wiem, czy widzicie takie dwa czarne punkty na zielonej trawie. Uu, może uda mi się wskazać? Nie, nie uda mi się wskazać. Właśnie. O, biegną, biegną robaczki. Także ja się pewnie za chwilę rozłączę. No kto to biegnie? Kto to leci do mnie? Kabunia, nie gryź Rolusia. Hej! I tak cały spacer wygląda. Hej! Możecie się nie prać? Jesteście filmowani. Trochę kultury, tak? Co, żabki? Będziesz grzeczna, Kabunia? Tak, Roluś? Będziesz grzeczny, tak? No pewnie, że tak. Ty jesteś grzeczny piesek, nie? Pewnie, że tak. Mój diabełek też będzie grzeczny, tak? Dobra, to ja y, przerywam nagrywanie. Idziemy u, tam.
Widać moje pięknie czyste palce. Właśnie moje pieski upaprały mi je od smyczy, którą wytarzały wcześniej w błocie. Także standard. Także idziemy do lasu, przejdziemy sobie przez las i pewnie do Was wrócę na polance. No i właśnie Roluś tutaj chyba tropi kret. Bo myśli, że chyba jak kret zrobił sobie kopiec, to siedzi w środku i czeka na niego. Czasami mam wrażenie, że, że taka jest droga myślenia Rolusia. Czekaj, poprawię ci szeleczki. O. Idziemy dalej, czy będziesz tu kopał? Zostajesz, czy idziesz? Idziemy? No to idziemy. Później ją też spuszczę, tylko chcę, żeby Rolo mógł sobie troszeczkę też pokopać, powęszyć po swojemu, bo ona naprawdę go czasami nieźle gnębi. A jeżeli oni są daleko ode mnie i zaczynają się prać, to ja nie mam nawet możliwości, żeby do nich dolecieć i jakieś środki po prostu przymusu bezpośredniego zastosować w postaci odciągnięcia <laughs> kabury. Także idziemy, a, a Rolo chyba zostaje. Roluś, idziesz? Rolo? Rolo chyba zostaje. No to, to idziemy same? Idziemy? Tak? No to idziemy. A nie, proszę. To to z nami biegnie. Co? Już Kabura powoli uczy odwijać swoje nóżki ze smyczy, bo Rolo to daje sobie w miarę radę, jeżeli się coś tam zaplącze, to jest w stanie sobie sam podplątać. A Kabura właśnie tak nie za bardzo, ale widzę, że już po, powoli coś tam zaczyna kombinować. Uwaga, będzie szarpnięcie? A nie, dobrze. Nie było. O kurka, ale błoto. No pięknie. Bo teraz jest tak deszczowo i mokro i ktoś sobie przejechał jakimś właśnie traktorem. Czekajcie. Jakimś traktorem czy czymś. Ale błoto mini straszne, ponieważ wziąłem kalosze. Tylko problem jest taki, że to błoto jest tak głębokie, <laughs> że może mi buty zassać, także muszę tak czy tak uważać. I mam nadzieję, że się nie wyrżnę, jeżeli mnie kabura pociągnie. Stracę równowagę i wywinę orła w tym błocie. Bardzo bym tego nie chciała. No i tak to sobie będziemy teraz szli. Obok tej wybłoconej drogi. Potem może wejdziemy na taką górkę. To wam pokażę. Jest taka fajna skarpa, po której pieski lubią chodzić, a ja lubię sobie wejść, podziwiać widok. Chociaż nie wiem, czy będzie dobry widok, bo wszędzie jest właśnie ten deszcz. No ale jak przyjdziemy, to zobaczymy. Także do zobaczenia.
Okej. My idziemy dalej. Minęliśmy w ogóle jakiegoś faceta, który sobie szedł tędy. Yy, tym pustkowiem. Sam, bez psa, bez nikogo. Pogoda jest wybitnie niespacerowa i w takich sytuacjach ja się bardzo cieszę, <laughs> że chodzę z dwoma dużymi psami, bo inaczej to bym się zaniepokoiła, co ten gość tu w ogóle robi. Bo to w ogóle nie jest jakiś taki lasek, który jest skrótem dokądś tam na jakiejś drodze. Także ja nie wiem, po co ci ludzie tutaj się kręcą. Może szukają, nie wiem, zaginionego złotego pociągu czy coś takiego. No, w każdym razie dobrze, że mam swoje dwa pieski. O, i to jest właśnie ta górka, o której wam mówiłam. Ona może nie wygląda jakoś wybitnie. Yy, no nie robi wielkiego wrażenia. Natomiast to właśnie jak widać, kabura z Rolusiem to tutaj uwielbiałam biegać. No tak, no jesteś nagrywana, aniołeczku, tak. I co, Rolusia nie ma? Uciekł przed tobą? No nie dziwię się. Wiesz, nie dziwię, że, nie dziwię się, że przed tobą uciekł. Co, modelko? Myślałam, że uda mi się nakręcić, jak ładnie stoisz w tym płaszczyku. Kabura! Bo cię naprawdę strzelę za chwilę. Bo będziesz szła na lince cały czas. Albo na smyczy. No, uważaj. Ja też spróbuję zdobyć ten szczyt. Może nie będzie tak szybko i sprawnie, jak kabura to robi, no ale jakoś chyba dam radę. W ogóle y, wyglądam jak komandos. Patrzcie na to. Co jestem upaprana od, od tej linki. Ponieważ jak Rollo ją ciągnął przez to błoto, to ona została upaprana i stwierdziłam, że już nie będę jej zwijać, tylko ją tak ciągnę po trawie. Tylko jak szedł ten gość, no to nie mogłam mieć psa na piętnastometrowej lince. Musiałam ją skrócić i przez to się tak właśnie koncertowo upaprałam. Mam całe ręce brudne, całe spodnie. I ogólnie nie prezentuje się najlepiej. Kaburka, uważaj! No ale wydaje mi się, że moim psom akurat jest wszystko jedno. A ja tu tak się wspinam. Wchodzenie po mokrej trawie w kaloszach z jedną ręką zajętą przez kamerę, a drugą przez linkę to nie jest łatwy biznes, ale udało się. Jest. Tam jak widzicie, psy się znowu piorą. Kabura! Dobra, za chwilę się tym zajmiemy. I taki mamy widok na lasek. I niestety na deszcz. Ogólnie jak jest ładna pogoda, sorki, moje psy we mnie wbiegły. Kabura! Kabura! Uspokój się. Uspokój się! Kaburka!
No co? Co się psacisz? Zapozuj lepiej ładnie. Pokaż się, jak wyglądasz. Diable mały, niedobry. A tu Reluś. Patrolują teren. Psy łowieckie. Tutaj, nie wiem, jakiś chyba myśliwiec znowu leci. Nie widać go. I taki mam widok. Ogólnie to tam latem jest bardzo ładny widok, bo tam rośnie rzepak, jest żółty. Także bardzo pięknie. Tam na dole, chwilkę, tylko pociągnę palec. O, proszę bardzo. Proszę bardzo. Tam jest taki rów z żabami. Kiedyś się wystraszyłam, bo nie wiedziałam, że on tam jest. Kabura! Nie wiedziałam, że on tam jest. Tak stałam na górce, delektowałam się pięknem przyrody i nagle słyszę, usłyszałam jakiś taki dziwny dźwięk stamtąd. Także taka anegdotka. Dobra. Ogólnie, tak jak wam już kiedyś mówiłam, kabura to jest wielka miłośniczka wspinaczek po, po hałdach piasku i kamieni. Także ona tutaj uwielbia. O, właśnie, proszę bardzo. To jest jej po prostu żywioł. Jej się to podoba. Nie, żabka? Fajnie jest? Chciałam cię tutaj obserwuję. Podoba ci się na spacerku? Tak? Mhm. Nie mam głaskać. Aha, no to sorki, ja przepraszam bardzo. Kaburka! Uważaj. No idziemy dalej. Nie wiem, czy się jeszcze zobaczymy. Pewnie jeszcze się włączę, żeby się z wami pożegnać. Mhm. Kabunia! Włączę się, żeby się z wami pożegnać, a teraz muszę jakoś ogarnąć te psy. Mhm. Tak, ja się koniecznie muszę rozłączyć. Trzymajcie się. I to już jest nasze ostatnie chyba wejście z tego spaceru. Wyszliśmy z lasu i tak jak wchodziliśmy tędy, tak wyszliśmy sobie stamtąd. Pójdziemy tą drogą. Tam później pójdziemy w te choineczki, to jest ten właśnie zagajnik, gdzie często sobie chodzimy. Ja też kręciłam wam filmiki. Tak, pójdziemy i przy tym drzewie zaczniemy iść prosto. I pójdziemy do domu. Znaczy trafimy do domu <laughs> idąc tą drogą. Kabura jest znowu na lince wel lonży, ponieważ tradycyjnie atakuje Relusia.
E, także Rollo może sobie troszeczkę pochodzić. W tym momencie nie wiem, o co chodzi, ale w tym pasie, w tym żółtym, w tych krzakach i ogólnie w tej części są jakieś bardzo interesujące dla nich rzeczy. Nie wiem, czy tutaj się wszystkie jakieś, nie wiem, myszy i krety i tak dalej, inne zwierzęta gnieżdżą, ale po prostu jeden i drugi, jak kabura ogólnie nie tropi i w ogóle nie, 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 nie kojarzy, o co chodzi z tym tropieniem i kopaniem, to nawet ona się tutaj interesuje. I jeszcze mnie do tego ciągnie, taki mały pociąg. No i tutaj też możecie zobaczyć, że ona już jest naprawdę duża. Ostatnio sobie odpaliłam mój własny filmik, na którym pokazywałam Wam, że kabura do nas przyszła. I tak sobie spojrzałam, jak ona była wtedy malutka. A teraz to już jest naprawdę konkretna dziewczyna. A jeszcze będzie rosła, bo ma dopiero sześć miesięcy. Także jeszcze trochę jest przed nią. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że niestety, ale kabura ma cofniętą szczękę. W sensie tam dolny zgryz cofnięty. Nie wiem, czy Wam już to kiedyś mówiłam, czy nie. Ale będziemy musieli się niedługo zgłosić chyba do jakiegoś ortodonty psiego, ponieważ te dolne kły już się powoli wbijają w podniebienie. Co prawda ono nie krwawi, ale widać w nim normalnie dziurki. Tak jak się kły wbijają, to po prostu w górnej, w górnym podniebieniu ma dziurki wyciśnięte. I wolelibyśmy to sprawdzić, dopóki jeszcze jest w miarę mała, czyli to krzywdy jakieś nie zrobi i zadziałać. Także podejrzewam, że przed nami jeszcze nie jedna fajna akcja związana właśnie z weterynarzem. O, kabura podziwia kapustę. I tu chyba się jakaś masakra zadziała, bo słyszę tylko karetki jeżdżące, czy jakieś tam inne sygnały i jo, jo. Normalnie Rollo w takich sytuacjach stoi i wyje, tak długo jak słychać ten sygnał. Ale teraz to chyba jest zbyt zaaferowany jakimiś tutaj zwierzętami dzikimi, żyjącymi głęboko w ziemi i ma w nosie sygnał karetki. To to chyba, mam nadzieję, że nie on rozkopał. <laughs> To chyba jakaś większa afera tutaj się działa. I tutaj znowu komitet kopania dziur. Co tam masz, żabka? Pokaż. Coś fajnego jest? Hmm? No co, kaburka? No pani kręci, jak Roluś kopie, bo może coś fajnego znajdziemy razem. No i będę miał udokumentowane, nie? Że Roluś znalazł. Mhm. I co, coś, coś tam jest? Aha, kabura, kabura już znalazła. Kawałek zeschniętego siana. Super. Mhm. No dobra. W takim razie my się powoli kierujemy w stronę domu. Roluś pewnie jeszcze chwileczkę sobie pokopie. Och, cel się ruszył. Ruszył się cel. No proszę, kurczę. Dziura już jest taka głęboka. Tak, kabura inspekcja musi przeprowadzić.
Dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli filmik Wam się podobał, to poproszę o kciuka w górę. <laughs> Dziękuję jeszcze raz wszystkim za, za miłe komentarze pod poprzednim filmikiem i za, za, i za kciuki w górę, za wszystkie subskrypcje. Trzymajcie się. Pa, pa!